Cześć kochani. Postanowiłam Wam nagrać filmik o B L W, czyli Bobas lubi wybór, o tej diecie żywienia niemowląt. Chciałabym Wam nagrać ten filmik, ponieważ uznałam to za e, ważny i interesujący temat, ale właśnie nie wiem, czy chcecie taki filmik obejrzeć, czy nie. A ja już trzeci raz podchodzę do tego filmu, bo niestety, ale kliknęłam sobie wyłączanie, a jak wyłączam, to ja później nie potrafię skleić tak, żeby po prostu dograć kolejną część. Nie wiem, jak to się robi. Więc jak rozgryzę tematy montowania filmów, to wtedy będę mogła sobie sklejać, a na razie po prostu nagrywam e, taki e, wstęp do tego tematu i chciałam spytać, czy w ogóle jesteście zainteresowani, żeby o tym posłuchać. To jest pierwsza sprawa. Druga rzecz jest taka, że ja tutaj mam dużo różnych tematów poruszanych na tym kanale i tak właśnie nawet dalej zamierzam robić, mimo że tu jest teraz totalny miszmasz, dlatego że po prostu rzeczy, które mnie zainteresują, z którymi się w jakiś sposób utożsamiam, które są dla mnie interesujące czy ważne, to po prostu chcę je poruszać. Nawet jeżeli to nie jest po prostu tak zwany mm, jakiś tam ukierunkowany content. No, dla mnie to nie ma znaczenia, bo jakby, wiecie, po prostu nie o to mi e, chodzi, żeby tutaj zmierzało to w jakimś konkretnym kierunku, tylko chcę mówić o różnych rzeczach i po prostu różne tematy poruszać. Ten dźwięk, dźwięk w tle to pies, który obgryza ucho. A nie wiem, jak się wytłumia dźwięki, ale chyba to słychać. Dobra, słuchajcie, kochani, powiedzcie mi, czy wy chcecie o tym posłuchać. Ja Wam tylko powiem, że mam bardzo ciekawy artykuł do przedstawienia, napisany przez panią profesor nauk medycznych Hannę Szajewską i panią doktor nauk medycznych Annę Chmielewską. I tutaj właśnie w skrócie Wam powiem tylko, że została porównana dieta tradycyjna i z metodą właśnie B L W. Jeśli jesteście zainteresowani tym, to napiszcie mi proszę w komentarzach. Natomiast ja jeszcze chciałam się spytać Was, czy chcecie dalej jeszcze, żebym nagrywała coś o życiu na Ukrainie, czy nie? Bo dostałam jeden super komentarz, żebym nagrywała dalej, więc do-, domyślam się, że chodzi o życie na Ukrainie. Jeśli jesteście tym też zainteresowani, to proszę napiszcie mi. I chciałam powiedzieć, że właśnie mam pięćdziesiąt jeden subskrypcji, za które Wam serdecznie dziękuję i strasznie się cieszę, że, że mnie oglądacie, także e, napiszcie mi proszę w komentarzach, e, tak, czy, czy dalej jakby lecimy z tematem Ukrainy, czy nie. I czy macie ochotę na jakieś smaczki naukowe, czy nie. Także kochani, e, trzymajcie się i czekam na odpowiedzi. Pa, pa!